Siemanko ludziska, tutaj Haniball, witam was bardzo serdecznie w kolejnym Hyde Parku z Japonii. Tym razem spróbujemy uchwycić trochę natury i nie wiem, jak będzie to wyglądać z metrażem, więc prawdopodobnie to znowu będzie poziomny materiał na parę dni. A ponieważ, tak jak mówię, no zależy mi na tym, żeby te vlogi były trochę dłuższe, bo ten pierwszy był nieco chaotyczny, ze względu po prostu na to, w jakim czasie był nagrywany. No w każdym razie, co chciałem wam powiedzieć? Jetlag. Jetlag jest okrutny, spałem 2,5 godziny. To trwa parę dni i wiem, że będzie to mnie męczyć jeszcze, jak wrócę do Polski. Także jeśli chcecie się udać do Japonii, to miejcie to na uwadze, więc średnio się wyspałem, ale chyba dam radę. A ty, Piotrek, jak tam?
Ja się wyspałem, powiem ci. W przeciwieństwie do ciebie, ale powiem... Niestety męczy mnie tutejsze powietrze trochę. Dzisiaj musiałem wziąć leki na gardło, bo normalnie bym nie wytrzymał.
No także, jak widzicie, no bo ja trochę osłabieni jesteśmy, ale damy radę, bo ten materiał trzeba i tak nagrać, a myślę, że to jest fajna pamiątka, to raz, a dwa, fajnie było, że się z wami tym podzielić. Także zapraszam na kolejny materiał. Mam nadzieję, że pierwszy się podobał mimo tej chaotyczności, która się wkradła, ale chyba będzie dobrze. No jak widzicie, udało nam się trafić do lasu. Tak wiem, bardzo codzienna rzecz, las. I się tym chwalę, że jestem w japońskim lesie, hurra! W każdym razie to jest ciekawe, że tutaj w Oicie macie bardzo dużo wejść na te tereny górskie i tak dalej, tylko to są tereny prywatne i tam nie można wejść. Trzeba znaleźć ścieżkę gdzieś z boku i po dłuższym okresie szukania udało się coś znaleźć, dlatego teraz tutaj jesteśmy. Przede wszystkim wszędzie rośnie bambus.
To jest fajne. Mimo wszystko tego w Polsce nie widzimy, a bambusy są ciekawe i wysokie przy okazji.
Nie ukrywam, że robi wrażenie, tym bardziej, że tak jak widzicie, jak idziemy, po obu stronach mamy w zasadzie ścianę drzew, ścianę roślinności, ścianę bambusów, tak? Więc na pewno daje to bardzo dużo uroku takim lasom.
Otóż to, także tak jak mówię, trochę się przejdziemy, pospacerujemy dla zdrowotności, jak to się mówi. Tak jak widzicie za mną, przeszliśmy cały las i wyszło tak, <laughs> że mamy kolejny teren prywatny. To jest zabawne, z tym się jeszcze nie spotkałem nigdy w Polsce, żeby przejść cały las i mieć teren prywatny. Ale tutaj, jak widzicie, macie mnóstwo, mnóstwo szklarni i zaraz obok torowisko. Dla mnie to wygląda fantastycznie. Mimo wszystko widok jest fenomenalny. Także jest co robić. Jeszcze ta oczywiście góra za mną. Nie no, dla takich widoków tutaj warto być, zdecydowanie.
Potwierdzam.
Ogólnie po drodze przeszliśmy jeszcze taką małą, malowniczą miejscówkę. Tam też była świątynia, tak jak widzicie był cmentarz. Bardzo ładnie to wygląda, ale co najważniejsze, przez godzinę drogi dosłownie od tego lasu, o którym mówiłem, praktycznie koło gór, jesteśmy nad oceanem. Dosłownie to jest godzina spacerku, a to jest naprawdę fantastyczne, kiedy tu jesteś, czujesz tą oceaniczną bryzę, bo to jest Pacyfik już. Także wow, no co ja mogę więcej <laughs> powiedzieć, no. Ten spacer był na pewno bardzo ciekawy, według mnie. Według ciebie, Piotrku?
Jak najbardziej, to samo. Tym bardziej, że faktycznie mogliśmy zobaczyć to wszystko, co Japonia może nam w bardzo dużym skrócie pokazać. Czyli góry, zaraz obok ocean, po drodze malownicze miejscowości, malownicze miejsca, sporo kultury. Także czekajcie na następne.
Znaczy póki co jeszcze będziemy nagrywać, ale to już jutro prawdopodobnie. Dzisiaj sobie już po prostu skończymy nagrywki i sobie pójdziemy po prostu już spacerkiem na naszą miejscówkę. Może coś się jeszcze wykombinuje, ale tak jak mówię, jutro będą nagrywki z Amusement Parku. Też zobaczycie taki przemiałek, że to będzie na zasadzie dnia następnego. No to cześć, do juterka.